Dzień dobry, dzisiaj Enter the Gungeon. Bardzo chciałem tę grę nagrać, też bardzo popularny roguelike, też bardzo fajny. Ponadto jeszcze dostałem sugestię na Discordzie, żeby to nagrać, ale już od dłuższego czasu jakby chciałem właśnie w to zagrać, bo ja Gungeona dużo grałem, bardzo lubię. Powiedzmy, że ziomek z Discorda przewidział, że ja to planuję zrobić. Yo, tu wszystko zniknęło, ej. Tego nie pamiętam, że to było, ale, znaczy było, pewnie, ale nigdy nie miałem okazji, bo od razu do gry wskakiwałem. Kto nie zna Enter the Gungeon, to powiedzmy to jest taki Isaac z naciskiem na bullet hell i bronię. Tak opiszę tą grę na razie. A w Gungeona trochę pograłem, jak widzimy mam wszystkie postacie odblokowane, każdą grę przeszedłem raczej, jak dobrze pamiętam. I my będziemy sobie grać Gunslingerem. Co robi Gunslinger? Ma wszystkie synergie od razu na start broni, więc będzie można pokazać jakieś śmieszne rzeczy, jakieś OP rzeczy i tak dalej. I mam ochotę po prostu poklikać Gunslingerem, bo długo w tą grę nie grałem, a Gunslinger jest chyba pierwszym czy drugim najłatwiejszym. To są jakby najłatwiejsze ludziki w grze, więc warto zaznaczyć. A ja wolę Gunslingera. Można też zauważyć, że trochę w tą grę pograłem. Mam tutaj pokonanego High Draguna. Jednakże nie oczekujcie, że się popiszę jakimś skillem czy jakimiś umiejętnościami, bo ja w tej gry długo nie odpalałem, bardzo długo. Zobaczymy, jak to pójdzie, zobaczymy, jak będzie gra szła, jak wam się to spodoba. Może będziemy kontynuować. Nie planuję robić serii z Gungeona, bo nie chcę znowu robić jak z Terrarią, że yo, nie robię innych gier, bo Terraria. Jak już to będzie się pojawiać po prostu okazyjnie jakiś running z Gungeona, jak mi się po prostu zachce. Więc zacznijmy. Keep of the Lead Lord Chamber 1. Ogólnie wygląda to tak, wchodzę do pokoju i do mnie wszystko strzela ogólnie. Też moja postać ma umiejętność, że jak calusieńkiej amunicji się wystrzelam, to rzucam bronią i wyciągam nową. I ta broń ma szansę zestunować, więc właśnie z powodu tego, jak mocna jest ta broń startowa tego ludzika, to on jest dlatego taki mocny. Oj! Oj, shiftem chciałem daszować, to się prawym guzikiem daszuje. Przy daszu, jak skoczę przez projectile, niech ktoś we mnie coś wystrzeli. No, pokazałem klasę. O, jak przeskoczę przez... Umierać. Jak przeskoczę przez strzał, to nie dostaję obrażeń, tylko dostałem już go z 3 razy, bo chciałem pokazać mechanikę. Obiecuję, że już nie będą się takie rzeczy działy. Okej, kluczyk! Yo, dzięki. Kolejny! Chodź tu. On może mi zniknąć ten ziomek, a jak go zabiję, to on mi dropi klucz. To jest bardzo ważne, bo tak jak w Isaacu można, nie wiem, dostać item, co daje 100 kluczy. Tak tutaj klucze są rarytasem. Tutaj naprawdę ciężko o klucze, więc trzeba jakby pilnować, co się otwiera, czy się opłaca w ogóle. A i czasami właśnie przeciwnicy mogą wracać. To jest też takie ciekawe. A jaka jest moja relacja Gungeona? Bo mówiłem tylko, że grałem, a nie mówiłem kiedy. Ogólnie u mnie to wygląda tak, że zacząłem grać jak na Epiku wyszedł drugi raz za darmo. Wtedy zacząłem grać. Mega żal mi było, jak pierwszy raz nie odebrałem, ale potem byłem w czepku urodzony, jak ta gra była drugi raz za darmo dosłownie. I raczej całą przeszedłem, mam tylko jakiś grind do porobienia, którego mi się nie chce robić, więc nie wiem, może kiedyś się to wypełni i kusi mnie kupić te battery bullets. Itemy bullets jest dużo ich, każdy ma jakby unikatowe efekty, bardzo, bardzo fajne, ale to jest do rozważenia, bo pieniądze też jakby fajnie zbierać na niektóre rzeczy.
Jest boss. Bossy tu są bardzo fajne. Ja tutaj w Gungeonie bardzo, bardzo lubię bossy. Nawet jest jakiś mod w Isaacu, który dodaje bossa z Enter the Gungeon. To był boss batch. O, to w boss batchu było. Miałem kiedyś robić ten challenge, ale na razie mi się nie chce. I jest drewniana skrzynka, która nie jest mimikiem, więc ja bym ją zniszczył. Skrzynki można niszczyć, ale zawsze się dostaje za to junk, który nic nie robi. Teoretycznie, praktycznie jest to bardziej skomplikowane. Dobra, teleportnijmy się. Możemy się teleportować po mapie też, z takimi teleporterami. Mamy 3 klucze, to jest bardzo dużo. 4 klucze. Okej, dobra, to już jest bardzo dużo. Na pierwszym piętrze zwykle się ma tak 3, może. O, to jest ciekawy pokój. Nie wiem, czy będę szedł tam, ale jak popchnę tą beczkę tutaj i pociągnę za switcha, to tutaj się otworzyła nowa strefa do ukrytej mapy. Nie wiem, czy mi się chce iść na te piętra, one są trudniejsze niż zwykłe. Coś jak w Isaacu, tylko żeby do nich się dostać, to trzeba jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy robić. No i znowu drewniana skrzynka. To wiecie co? Niszczymy, zabijemy bossa i pójdziemy alternatywne jedno. Może wyjdzie. Jakby wiem, że na tym alternatywnym, na który możemy zejść, boss jest łatwy. Ja tutaj nigdy nie miałem problemów z bossem. A tutaj boss, którego... Nie wiem w sumie, nie pamiętam. Nie był chyba taki zły. Bullet King. Najpierw tego typka zabiję. Wynocha. No. No ogólnie każdy boss jest młynem. Jednym wielkim młynem i trzeba się właśnie pilnować, co się dzieje, żeby w rogu jakimś głupio nie utknąć. Nie gadać podczas boss fightów, bo można łatwo hita dostać. A hitów podczas bossów się nie opłaca dostawać, bo można dostawać za to health upy, a health upów w tej grze jest bardzo mało. Leczenia jeszcze jako tako idzie znaleźć, ale health upa już naprawdę trzeba no-hitować bossy po prostu, żeby mieć więcej zdrowia. Jeszcze pod Q mam taką umiejętność, że kasuję wszystkie projectile, to jest oznaczone tym takim niebieskim pociskiem. I jak kliknę właśnie Q, to kasuję wszystkie projectile, jak będę właśnie w takiej kijowej sytuacji, jak byłem wcześniej. To są mimiki? To nie są mimiki, okej. Dostałem broń, dostałem leczenie, dostałem shielda i dostałem rewolwer, weźmy go. Okej. Brzmi spoko. I teraz, jako że gram tym ludzikiem, to ta broń ma wszystkie synergie, bo podnosząc przedmiot A i przedmiot B, dostajemy oskryptowaną synergię. To jest bardzo, bardzo fajne, bo rany są ciekawsze. Można dostać, nie wiem, czarne dziury, co strzelają mackami i wszystko zabijają na przykład. To jest akurat bardzo OP. Ale jak mówiłem, idziemy na alternatywne, żeby się na nie dostać, potrzebujemy nie jak w Isaacu jednego klucza. I tu jest secret room. Znaczy to nie jest secret room, to jest po prostu sklepikarz. Właśnie mogę tą kasę zainwestować jeszcze. Mogę się po prostu tam teleportnąć tym idiotą. Ba, a to klucze się wydaje. Jakby Lament Configurum był dziwny, ale dobry. Nie wiem, co to robi i nie wiem, co to robiło. Ale kupię to. To jest fun, myślę. Wszystkie bullet itemy ja bardzo lubię. I teraz, tak jak w Isaacu musisz wydać jeden klucz, żeby zejść na Dross Downpour, tutaj musisz wydać dwa. Czyli musisz sobie teoretycznie odpuścić dwie skrzynki, żeby w ogóle dostać się na alternatywne, na które właśnie idziemy. I zanim przejdziemy dalej, przypomnę, like, subskrypcja mega motywują do dalszego działania, a komentarze bardzo, bardzo lubię czytać, więc zostawcie coś po sobie, a ja lecę dalej. Soundtrack tego miejsca jest Piękny! Kocham soundtrack tego miejsca. Jak już mówiłem, tutaj będzie się dział bardziej młyn, bo to jest właśnie piętro, które trzeba odblokować i trzeba troszkę gierkę ogarniać. O! Ammo box. Częściowo przeładowuje wszystkie moje bronie, bo wszystkie bronie, oprócz niektórych przypadków, mają limitowane ammo i trzeba je jakby przeładowywać, ma się po prostu limitowaną liczbę strzałów, więc trzeba się z tym po prostu, no, pilnować. Kolejny kluczyk, dziękuję. Zboostowali drop rate kluczy, chyba po jednym z update'ów przestali cokolwiek z tą grą robić. A i tak jest <laughs> bardzo dobra. Właśnie co robi te battery bullets, nie mówiłem, nie? Jak leży jakaś woda na ziemi, to tą wodę elektryzuje w sumie. I to tyle. O, pociski się w niego odbiły, XD. Okej, fajnie. Dobra, będę sobie używał tego rewolwerka, bo on się... Dostałem damage głupio, niepotrzebnie. Mówiłem, że tu się dzieje większy młyn trochę jak... Ła. Dobra, ja się muszę skupić na dodżowaniu, bo idzie źle na razie. Ale Jezu, tak ta broń szybko przeładowuje. Ona dobra będzie na bossa, myślę. Dużo nie bije, ale dostaje głupio hity, to jest pewniak. Dobra, mamy sporo pieniędzy, możemy zerknąć sobie tutaj. Jest leczenie blanki. Kupiłbym blanka, bo te kasowanie wszystkiego się nazywa właśnie blankami. I muszę lecieć dalej. Można jeszcze stoły przewracać jako osłonę, ale to nie jest tak według mnie mega użyteczne. Just dodge, get good, czy coś. O! Jakaś normalna skrzynka. Otwórzmy. Co to jest? Heals up. Co to robi? Dobra, doczytałem, jest to słabe. Mam szansę dostać więcej heala, więc może nie. Nie jest to takie, że powinienem się z tego cieszyć. Ale ogólnie ta postać bardziej woli dostawać... O Jezu, przeciwnik, bronię dostawać. Bo no on już ma wszystkie synergie, a to niektóre czasami bronie z bronią mają synergię, czasami dwa przedmioty pasywne, czasami przedmiot pasywny i broń. No dużo jest tu naprawdę opcji. No ale też nie ukrywajmy, jest też pewnie tutaj sporo osób, dla których niepotrzebnie tłumaczę Gungeona. No Gungeon jest jednym z The GOAT roguelike'ów. Jak nie Isaaca, to Enter the Gungeon się gra. Tylko Gungeon jest trudniejszy. Według mnie Gungeon jest trudniejszy, szczególnie w późniejszych etapach gry, na właśnie stage'u piątym, czwartym, tych sekretnych stage'ach, no to jest po prostu bardzo, bardzo trudne. Ła. No mówiłem, że będę lamił, tak? Mówiłem, że będę słaby, ale co, no sporo nie grałem. Może jak się wam bardzo, bardzo spodoba, to wrócę do starej wprawy. Będziemy sobie tak o tą grę całą no-hitować. Jakimiś trudniejszymi ludzikami też. Dobra, gdzie jest boss? Ja bym bossa od razu wyczyścił. O, shield, dziękuję. I na tym piętrze nie muszę no-hitować bossa, bo na tym piętrze to jest piętro... O! To jest bardzo fajny chest. To jest chyba trzeci najlepszy chest w grze. Co dostanę? Okej. Avoid user error, RC Rocket. Dobra, to będzie zjadać bossy, ja jestem tego przekonany. I to jest pokój, gdzie potrzebuję wziąć takiego shielda, nie stracić go i tak się dostanę do następnego sekretnego piętra. Nie jestem tym zainteresowany. Tak jak to piętro mogę mówić, że jest trudne, tak w porównaniu do następnego to jest pikuś. Szczególnie boss. Boss boli. Ja nie chcę, żeby boss bolał.
I dostałem damage głupio w shielda, niestety. Właśnie te traproomy są takie bardzo sketchy czasami. Uj, szczególnie te, gdzie nie można blankować. One są trudne, niektóre są bardzo łatwe. Jest boss, okej. Idziemy przetestować nasz RC Rocket. Myślę, że to będzie biło bardzo dużo. I bijemy żelka. Niestety nie zielonego. Nie umiem modować tej gry, tak to bym go zrobił zielonego. Okej, bije to dużo. Bije fajnie. Aha, i to za moim kursorem leci. Nie pamiętam, żebym kiedykolwiek tą broń dostał w sumie. Okej, kliknę blanka. No bo nie muszę no-hitować tego bossa. Ale... Ej, chwilę, ja mogę coś takiego zrobić. Boom! I trzy rakiety w niego. Okej, tu muszę uważać. Okej, dobra, jest git. I mogę stakować dalej rakiety. <laughs> Frajer. I zdychaj. Dobra, dobijecie pistoletem. Pięknie. Bloblord, mówiłem, że nie jest trudny, to jest taki normalny boss. Co to jest? Nie pamiętam. Ring of Chest Vampirism. Aha, jak niszczę skrzynki, to się leczę. Uuu, to chyba było to. To spoko nawet. Dobra, lecimy na następne piętro, windą. Gungeon Proper, Chamber 2. Kolejny kluczyk, dziękuję. A już amunicji do broni nie mam. O kurde. Dashowałem idealnie, poleciałem za projectilem, dostałem hita. Umrzyj. Zone-shotowałem go, dobra. Dobra broń. Myślę, że na ciężkich przeciwników i bossów będzie wręcz idealna. O, niebieska skrzyneczka. Otwieramy. O, co to? Table Tech Stun. O, ej, to może być chyba dobra. Oj, właśnie, to jest ten pokój, gdzie trzeba tego coś ja przynieść, co mówiłem wcześniej. Tu się później to otwiera, to i można zejść niżej. Mnie to nie interesuje. Tak bym to stracił. Gdzie ten pająk? Zdychaj. Sklep. Odwiedźmy sklep. Może coś ciekawego. To jest klucz do bardzo trudnego bossa. Zobaczmy secret room. Nie ma. Tu mógłby być. I nie, nie będę strzelał w sklepie, nie będę sklepikarza wkurzał. Ale to jest klucz do bardzo trudnego bossa, on boli. Mogę jeszcze tu powyrzucać te śmieci, może coś za to dasz? Dał. Możemy w sumie spróbować na szczura, ale o, jak się wywalę, to nie obraź. Ale mogę na szczura próbować. Tylko będę musiał sobie przypomnieć jeszcze jedną rzecz, bo do szczura to nie jest kup klucz i bijesz bossa, tylko trzeba kilka kroków spełnić przed tym, żeby w ogóle móc się tam dostać. O, shield, dziękuję. Patrzcie, przejedzie go ten trap. Siedź tam. Dobrze. Ej, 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 to nie było fajne. Wystraszył mnie ten trap room. Co za FNAF był. Nie podobało mi się to. Jest boss, okej. Wyczyśćmy sobie od razu bossa, którym jest... O, Beholster, miniatura tej gry. Bardzo przyjemny boss, myślę. Szczególnie jak mamy rakietnicę, która raczej rozprawi się z nim bardzo szybko. Nie! Kurde! Dałem się rozproszyć. Witamy w Gungeonie, no co? A mógł być to bardzo łatwy no-hit. Na tych ziomków się przestraszyłem jego małych. Oni nawet nie są problemem takim chyba. O! To było dobre, to mi daje latanie. To mega. Przeładujmy sobie rakietnicę i sobie latajmy tym. Teraz jak tą broń trzymam, to mogę robić... Chwilkę. Coś takiego.
Ała. No to było głupie, ale bardzo fajne. Nie będę tutaj nawet narzekał, to było bardzo fajne. I ta broń też chyba sporo bije. Pokaż mi to. Umrzyj. Dobra, wylądujemy sobie, zabijemy tą kostkę. No raczej tej broni będę używał do przemieszczania się. Table Tech Stun. Yo, ej, dobra, to jest broken. Mogę ich stunować ciągle. Back. Nie! Prawie spadłem do dziury. Dobra, masz stuna. <laughs> Fajne, fajne, fajne. I zieloną skrzyneczkę otwieramy. O, Proton Backpack. Ej, to jest laser. Ja lasery lubię, dobra. I nic ciekawego, spróbuję jeszcze ten klucz kupić. Może mnie na niego stać? Stać. Postanowione, idziemy na szczura. O, jeszcze sobie kupię armor i lecimy na piętro niżej, bo dopiero na piętrze niżej możemy iść na szczura. Dobra, pobawmy się tym laserem. Laser jest fajny. O, jeszcze jakiś tych duchów zostawia. Ej, dobra, spoko nawet, dobra. Nie wiem, czy na bossów takie dobre, ale na czyszczenie pokoi jak najbardziej. O kurde, co to za Jezu, ile tych laserów. Akurat się idealnie ustawiłem, żeby hita nie dostać. I to jest bardzo ważny pokój. Widzicie tego martwego szczura i tego żyjącego szczura. Gdzieś w tym pokoju jest zejście. Nie wiem dokładnie, gdzie trzeba szukać na ziemi większych odłamków dymu. Ta gra jest czasami dziwna, nie? Jak się o tym teraz tak mówi na głos, ale tak biegać trzeba. Dopóki się tego nie znajdzie tak naprawdę. O, tu jest, dobra. Tutaj trzeba tak biegać w kółku i się otwiera nam przejście. Jest. Trzeba otworzyć to kluczykiem i trzeba mieć gotowe dwa blanki. Ja już to zrobię, bo mogę mi skliknąć blanka, już nie móc zejść, a dotrzymam słowa. Pójdę się wywalić na szczurze. Tutaj blank numer 1, tutaj blank numer 2 i tutaj mamy do otworzenia właśnie przejście, ale najpierw wyczyszczę całe piętro. Nie odpuszczę sobie dodatkowego lootu. No proszę was. Jeszcze tą grę pamiętam, jeszcze coś czaję, jeszcze nie jestem stracony. Jestem stracony, bo dostałem hita głupio. Ja tu dostaję hity od przeciwników, a ja tu myślę, pójdziemy sobie na szczura, dobry pomysł. Dobra, zabijemy go tak. To jest bardzo trudny przeciwnik, nie chce mi się z nim męczyć. Dziękuję. O, amunicja. Do rewolwera chyba. Chociaż ten rewolwer jest mid. A nie mogę tej amunicji tak zostawić, weźmiemy to. Dobra, stun. <laughs> Frajerzy. Dobry ten stun jest. Mega dobry. Przewracam stun, boom, stun na cały pokój. Bo niektóre te table techy są słabe, tego co kojarzę. Ale ten jest wyjątkowo mocny, że to na cały pokój po prostu działa, bo działa. I nie mam klucza, muszę jakoś klucz ogarnąć. I wampir. Bardzo tanie itemy, ale dają mi klątwę. Co daje klątwa? Podnoszę przeklęty przedmiot, to dostaję stack klątwy. I tym więcej klątwy mam, tym więcej przeklętych przeciwników dostaję, którzy biją dwa razy więcej obrażeń i są dwa razy więcej tanki, więc myślę, że to nie na dzisiaj content. Też jeszcze wspomnę, jak się ma tam więcej chyba niż 10 klątwy, to jest bardzo, bardzo duży problem. Mianowicie pojawia się taki ziomek, który przez całą grę za tobą zaczyna latać i do ciebie strzelać. I ty mu nic nie możesz zrobić. Nie do końca chce się mieć dużo tej klątwy. Amunicja. Znowu. Co ja mam z tym zrobić? Do lasera chyba. Bardzo nie chcę tej broni ogarniać, bo to nie wiem. Ten rewolwer. Mam lepszą broń startową od tego rewolwera. Stun.
Stun! Bardzo dobra. Cieszę się, że mogę nagrać coś innego niż Terraria. Jakby nie to, że mi się przejadła. Jeszcze Terrarię na kanale oczywiście, że zobaczycie. Ale come on, nie jestem tylko Isaac i Terraria. Jestem głównie Isaac. Ale nie tylko. Okej, tu nic nie ma. Tepnijmy się tutaj może. Może tutaj coś ciekawszego. Świetne jest to, że ci przeciwnicy, powinienem się skupić na biciu ich, ale mogą wejść w minecarty i nimi jeździć. To też tworzy taki chaos po prostu, bo ja też mogę sobie wejść do takiego minecarta, sobie nim jeździć, ale lepiej biegać. I te bulletsy, te battery bullets, one nic nie robią. To miałem nadzieję, że będą trochę lepsze, a tutaj trochę żenujące, a nie robią. O! Dzięki! Shotgun! Blunderbuss! Shoots everything. Okej, wydaje się to dobre. Oj, skrzynka. Nie jesteś mimikiem, prawda? No niestety. To nie wiem, lukniemy sobie jeszcze tutaj. I muszę tego bossa znowu hitować, jeżeli chcę mieć szansę na szczura, bo ten szczur mnie po prostu zabije, nie? Ja jestem o tym przekonany, że ja jestem dead, bo to jest bardzo trudny boss. Według mnie chyba nawet najtrudniejszy w grze, bo się go bije bardzo wcześnie i ma bardzo trudne ataki. Okej, czołg. Czołg nie jest zły. Z czołgiem myślę, jak go rozstrzelam rakietami, to nie będzie tak tragicznie. Jest źle, no kurde, jestem beznadziejny w tę grę. Idzie dobrze, mam god runa, god postacią i tak to wygląda. Ale nie mam się co denerwować, po prostu wprawy jeszcze nie mam. Ale bossy szybko umierają, to jest miłe chociaż. Chociaż tyle. Okej, amunicja do mojej rakietnicy, ty nie jesteś mimikiem, dobra. Winchester, bardzo fajny, taki zwykły. Jeszcze szukam jakiegoś klucza, sklepu. Może sklep jest też dobrym pomysłem. Zobaczmy. Ammo belt jest okej, ale nie mam kasy. No lepiej by było armora kupić lub blanki. Blanków nie mam w ogóle. Kupię blanka i coś tu jeszcze mnie stać w ogóle. Brakuje mi dosłownie jednej kasy na shielda, takie co krąży wokół mnie. <laughs> Idziemy umrzeć, nie odpuszczę sobie. Dawno nie widziałem kolegi, a to jest jeden z bardziej widowiskowych i trudnych bossów, więc po coś kupiliśmy ten klucz. Okej, i mówiłem, że to nie jest zwykłe piętro. Że tutaj trzeba coś zrobić. Musimy otworzyć nasz Ammonomicon, otworzyć przedmioty i na samym dole są takie kartki szczura. To jest bardzo ważne, bo trzeba je znaleźć, jak szczur okrada jakby albo kradnie, albo po prostu otwierasz skrzynkę i dostajesz taką notatkę, która nic nie robi. Ona jest ważna, bo ona daje ci hint, jak dojść do szczura. Mianowicie, widzicie ten kawałek sera? On mnie kieruje, w jakim kierunku mam iść, czyli w labiryncie, do którego zaraz spadnę, mam iść góra, góra, prawo, góra, góra, góra. Czyli dwa w górę, prawo, trzy w górę. To jest, za każdym save'em jest to inne, więc nie możecie po prostu, o, wiem gdzie iść z filmu Yahrima. Nie, nie możecie tak zrobić, więc góra, od razu do góry musimy biec. To trzeba zrobić szybko, bo jak pójdziemy źle, to dostaniemy zejście w dół i na tym się skończy tak naprawdę. Nie będę ukrywał, że ci przeciwnicy tutaj też bardzo przeszkadzają, ale mam Winchestera! Dobra, zmarnowałem jednego mojego blanka, ale zrobiłem to na przyszłość, żeby drugi raz hita nie dostać. Góra, jeszcze raz góra. Spróbujmy tego użyć, okej. Się dzieje za duży młyn chyba, ale zabiłem gościa. To jest git, to teraz prawo. Nie, jeszcze nie mogę, gdzie coś jest? O, tu jesteś. No umrzyj.
Już? Już, dobra. Poużywam trochę tego. Teraz znowu do góry i 3 razy w górę mam iść. Jeszcze nic się nie zepsuło, więc jest dobrze. I to chyba będzie Ratrum? Nie jeszcze, jeszcze jeden pokój muszę wyczyścić, okej. Zrobię to tym laserem po prostu, będzie najłatwiej. Okej, mamy leczenia trochę i dostałem double healing. Dobrze, przydał się na ten item na coś i jest dobrze. Jesteśmy w pokoju, w którym mamy być, więc robimy tak. Na rakietnicę nie potrzebuję. Myślę, że na laser full ammo, HP. To mogę kliknąć na cokolwiek, bo to mi napełni wszystkie broń, nawet ten beznadziejny rewolwer. Oj, boję się tego bossa, on jest trudny, on jest bardzo trudny. Resourceful Rat, on mnie skopie, o Boże, już się boję. Fajne jest to, że on chociaż najpierw na środek schodzi tutaj. Okej, tutaj stało się tak. Dobra, ja powinienem zostawić to na drugą fazę, tą rakietnicę. Znaczy on ma chyba 3 fazy? Bardzo możliwe? Nie, on ma dwie fazy. I jedną taką inną. Coś, czego w Gungeonie nikt by się nie spodziewał. I skliknąłem blanka. No to mam przerąbane. Ale dobra, myślałem, że pierwsza faza pójdzie gorzej. Ale za to to pójdzie gorzej. To... Oj, oj, oj. Dawno tego nie robiłem, a to jest bardzo trudne. No właśnie. Ugh, jak ja to zużywałem? Nie wiem. Ła! Halo, nie możesz tak. On teraz jakiegoś czarodzieja przyzwał. I teraz robi coś takiego i umieram. No, mówiłem, że ja się tu wywalę. Ja nie pamiętam, jak się to robiło. Jest na tego bossa jakiś myk, jakiś tip, że da się go jakby... No trzeba znać. Trzeba umieć grać. Na przykład nie przychodzić na niego po 6-miesięcznej przerwie.
Chciałbym się wtrącić i powiedzieć, że nie Yahrimie, nie 6 miesięcy, ale trochę ponad rok. Nie mam jak tego udowodnić, ale jestem przekonany teraz, jak montuję, że ja od momentu założenia kanału nie ruszałem tej gry, więc... No, dobra, nie przeszkadzam już.
Ale bawiłem się świetnie. Ja myślę, że mogę nawet wyczyścić całego mojego aktualnego save'a, można sobie gdzieś zapisać go i przejść całą grę od nowa. Ale to, jak już mówiłem, nie będzie z tego serii, będę tak wstawiał sytuacyjnie, bo chciałbym jeszcze w inne gierki pograć. Jak się wam spodobało, to możecie mi o tym napisać, a ja wam dziękuję za obejrzenie, za wysłuchanie, za uwagę i strzała!